Hejka wszystkim, witam Was na naszym kanale. Dawno nas nie było, ale już wracamy na kanał z fajnymi rzeczami. Dzisiaj z mierzeniem. <laughs>
Tak, dzisiaj z mierzeniem dresów od Strongpoint. Już kiedyś właśnie pytałyśmy się Wam, czy chcecie taki film i chcieliście, więc teraz idzie jesień, więc idealnie na długie dresy. I mamy długie bluzy, długie spodnie dresowe i bluzy rozpinane, kolor brązowy i czarny.
I czarny.
Wbijamy się w pierwszy ciuch i wracamy.
Jak moja dusza. My mamy na sobie już bluzy z długim rękawem, rozpinane.
Tak.
I one tutaj mają taką fajną regulację. Właśnie teraz jestem ściśnięta. <laughs>
Tak, mamy teraz ściśnięte tutaj te paski na dole. Można je rozwiązać.
Ale, o właśnie, rozwiązać. Tak o, i sobie tak o, po prostu mieć luźno w gaciach.
Poluźnić.
Tylko że no to bym musiała poprzestawać, ale to nic.
Tak.
No, w każdym razie można mieć takie bluzy.
Pokażę, jak wygląda rozpięte jeszcze.
Aha, dobrze.
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo nie mogę się. Nie mogę.
Masz pas dobry.
No nie mogę.
No, tak to wygląda.
Dobra, także tak.
Odwróć się tyłem, proszę, prezentacja. Tutaj duży kaptur.
Presentation. Jest super, naprawdę. A, kapturek jeszcze założę, będę czerwonym kapturkiem. W sumie brązowym kapturkiem. O, brązowym kapturkiem.
No, i tak to w sumie wygląda.
W ogóle fajne jest to, że ta bluza jest taka inna niż wszystkie, bo jak chodzicie po sieciówkach, to zwykle no one są po prostu takie normalne, takie no nie wiem jak to nazwać, a tutaj macie takie fajne w ogóle takie coś, nie wiem jak to, takie pufiaste, fajne, to taki ciekawy krój.
No, tak jest bardzo oversize'owa, no. I my tutaj mamy rozmiary XS tych bluz, bo one są naprawdę oversize'owe, więc jeżeli no, jesteście dość niskie, tak 1,60 m, to lepiej wziąć XS, tak.
Tak. No. To lepiej tam iść S-kę, no. S-ka już jest za duża, bo jak założyłam Karinę S-kę jedną, to miałam tutaj takie, kurde, wszystko aż tak mocno.
Tak, no i o wiele bardziej się wtedy marszczy tutaj na rękach, a tutaj jest idealnie jak dla mnie.
Tutaj ogólnie nie ma takiego podszycia, takiego jakby ciciczka, <laughs> nie wiem jak to nazwać.
Tak, no.
I będzie dopiero w tamtych bluzach, ale to wszystko powiemy. Także dla mnie jest super, ja sobie ją zostawię, będę miała ją do samolotu, także będzie idealna.
Dobra, to teraz zmieniamy bluzy i zakładamy te długie, nierozpinane.
Tak. Teraz mów.
Dobra, i teraz mamy już te bluzy, jak widać.
<laughs>
I co?
I są świetne, naprawdę są świetne.
Tutaj właśnie, tak, bardzo są przyjemne, jak na jesień, to po prostu będą cudo na uczelnię czy do pracy, po prostu tak cieplutko w środku, bo tu w tych rozpinanych bluzach mamy po prostu materiał w środku, a w tych mamy taki miękki cicik, taki.
Tak. To prawda. Bo tu ma takie coś. <laughs>
Tak, więc to mega grzeje. One są ogólnie, się bałam, że one tą gumę tu będą miały taką mocną, że to tak będzie wszystko opinać, że będzie się robić taka pufka, a tu jest taki luzik, że jak tak sobie zrobimy, to fajnie to leży, można sobie właśnie tak podciągnąć i też się tutaj nic nie opina, tylko tak sobie delikatnie wisi.
Tak, tak, a to jest taki luz. Mega. Fajne.
Także spoko.
A i ma kieszonki tutaj takie.
I my mamy tutaj rozmiary S, więc jeżeli macie 1,60 m około, to te S-ki chyba spoko, nie? Tak na długość rękawki.
Tak, jest dobrze. No, taka fajna, oversize'owa bluza.
No i też mamy tutaj kapturek.
Zajebista jest. I też ma kapturka właśnie. Jesteś czarnym kapturkiem, a ja będę brązowym kapturkiem. I jest super.
No i kieszeń jest, także spoko.
<laughs>
I w kieszeni też jest cicik.
I wiesz, co mi się jeszcze podoba? Że ten napis jest taki delikatny, że nie jest taki, wiesz, wyjebany, że jestem chodzącym logotypem, rozumiesz?
Tak, tutaj mamy.
Fajnie. <laughs> Nie jest się takim chodzącym logotypem, także mega fajne, że to tak jest.
Tak.
No.
No, jestem mega zaskoczona pozytywnie tą bluzą ogólnie. Nie spodziewałam się.
Ja też, bo ja właśnie myślałam, że to będzie takie, wiesz, zwykła taka sobie tam.
No, a jest naprawdę solidna i fajna.
<laughs> Jest fajna.
I ogólnie to są bawełniane ubrania, także propsy, propsy.
Czuć, bo jest taka mięciutka, kurde, fajna w dotyku.
Dobra, to teraz wbijamy się w dresy i pokażemy Wam, jak leżą.
Wbijamy się w dres, jakbyśmy były jakieś kurwa słonice, wbijamy się w dres.
Wbijamy się, pokażemy, jak wyglądają bez bluz na razie, żebyście zobaczyły górę, jak wygląda, bo tutaj mamy solidny pas, także wracamy za chwileczkę.
Mamy na sobie już spodnie dresowe i powiem wam, że gdybym miała rozmiar mniejszy, to bym je zostawiła, więc dobrze, że jest rozmiar większy.
Tak, bo mamy tutaj eski i jeżeli macie powyżej 1,60 m, to spoko eska, a jeżeli macie mniej, tak, no to już...
Tak, to jest okej. Tak jak ja, 1,58 m, bo tu mi się tak marszczy, ale jakby była ta XS-ka, to było po prostu idealnie, więc tak, i tutaj w sumie też trochę taka pówka była, o.
No tutaj ci się pówka robi, u mnie nie ma tego, no. No, ale jak macie dobry rozmiar, to bardzo fajnie to wygląda, w ogóle tak się ładnie układa.
No. Mega jest, serio.
Są takie eleganckie, w sensie no nie są takie, wiecie, takie dresy, tylko są takie...
Zwykłe takie dresy, no, tylko takie bardziej taka Francja elegancja, no.
Tak, no i jeszcze w ogóle tyłek nie jest spłaszczony jakoś, tylko właśnie przez to, że tu jest ten pas, to jest tak podkreślony nawet w sumie, jak na dresy.
Tak. Ten pas jest w ogóle genialny. Strasznie mi się podoba ten pas, to jest cudowny.
Tak, i tutaj w tym pasie macie oczywiście regulację. Możecie ścisnąć, możecie poluźnić, jak się najecie.
Tak, możesz mieć luźniej. No.
<laughs> Więc ekstra. I ja mam problem, bo nie chciałam, myślałam, że nie będę chciała ich zostawić, ale bardzo mi się podoba.
Ale zajebiste są naprawdę. Tyle pieniędzów.
Jeszcze sobie spojrzę, no.
Do samolotu byś miała.
No, do samolotu było spoko.
Aj, nie mogę tak mówić.
Nie wiem, przemyślę to. I tutaj też mamy takie dyskretne logo tylko.
Tak, nie ma takiego.
Kieszenie. I te spodnie też mają ten miękki materiał w środku, więc tutaj jest wszystko nagrzane.
No, jest tak mięciusio, jest.
Więc no serio na zimę to jak znalazł.
Super jest. Tu nawet w ogóle w tych kieszonkach też jest jakiś taki właśnie mniej, bardziej miękki materiał taki.
No przez to, no to miękko jest ogólnie miękko bardzo.
Fajnie, naprawdę.
Są fajne i solidne i no.
No, tak o. <laughs>
Dobra, to teraz Wam jeszcze pokażemy te dresy, spodnie z tymi bluzami, jak to wygląda w komplecie po prostu.
Tak, wszystko.
Dobra, no i to by było w sumie tyle na <laughs> dzisiaj.
Na tyle.
Jeżeli zainteresowane jesteście tymi dresami, to wbijajcie do StrongPoint, link do strony będzie pod tym filmem.
Zgadza się.
I oczywiście skorzystajcie z mojego kodu FITBYKA, <laughs> który da Wam rabacik na te dresy i Wczoraj albo dzisiaj pojawił się na stronie nowy kolor dresów, jest to kolor beżowy, także jeżeli chcecie beżowe, to też są w ofercie, są jeszcze szare i udanych zakupów. <laughs>
Udanych zakupów, udanego dnia, idziemy zakładać.
Tak, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Pa!